Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wajserr. Witam was już w 34. odcinku Zagrajmy w Mount & Blade Warband. Okej, ostatnio w odcinku wypowiedzieli nam wojnę Nordowie, tak więc w tym odcinku pójdziemy na ziemię ich, no i oczywiście będziemy musieli ich osłabić, żeby się oni nie odbudowali i nie mieli zbytnio wielkiego królestwa. Przed chwilą zobaczyłem, że nie mamy praktycznie jedzenia w naszym oddziale, tak więc będziemy musieli kupić z najbliższej wioski. Dlatego mieliśmy nawet dość takie niskie morale. Na przykład zerbujemy sobie ludzi. <clears throat> No i kupmy zapasy. Uuu, oni tu za wiele nie mają. Czemu ja mam tak mało kasy? Aha, bo zapłaciliśmy chyba za ostatni handel tyle. No to dobra, tym bardziej jeszcze w tym odcinku pójdziemy do Narary, zapytamy się, gdzie będzie turniej. Weźmiemy udział w jakimś turnieju, o ile będzie właśnie. No i co? Myślę, że będzie dobrze. Szkoda, że beczki z piwem nie dają morali, ale mogę im to sprzedać. Troszeczkę mniej będzie. Jeszcze rybę. Dobra, no to co, idziemy do Narary. Z tymi turniejami się popytamy. Wejść na arenę. <clears throat> No zamknięto jeszcze, no to poczekajmy. Dobra. No i dobra, zapytajmy się mistrza turnieju. Wow. Nawet fajna arena, tylko mało trybun mają. <clears throat> Uxhol i Hamur i Sargot. Do Sargot nie idziemy, bo tam są Nordowie. I Hamur. O, to to miasto. Dobra, no to pójdziemy i weźmiemy udział w tym turnieju. Kasa musi się nam teraz przydać. Jak najbardziej. O nie, ale ci Nordowie teraz zapłacą za to. Wiecie, tylko mamy z nimi wojnę i już moja wioska przestaje istnieć. O, ale dostaną. To teraz mnie wkurzyli, muszę powiedzieć. <gasps> Łuki, nie. O, mam sztylet, yeah. Masz ze sztyleta. Ło, 10 obrażeń. Yeah. Tak nie chcę. O kurcze, ludzie. 15 obrażeń. O, do Szawi bierze udział. Ha. Konia zabijemy. O kurde, dobra broń. Dobra broń nie jest zła. Ale ja tu zaraz przegram, coś czuję. No to jest mój w ogóle. Okej. Gincie, wszyscy gincie. Sztylet to potęga.
Wow. Spokojnie, kolego. Ale szybko się bije tym sztyletem, muszę <laughs> powiedzieć. No, obracaj się. Nie podoba mi się to, że on tak do mnie strzela. No i musimy go za to zabić. Ginczesz. A pierdziele. Walka sztyletem. No tego chyba jeszcze nie było w tej serii. O, będzie ciężko. A to jest mój. Ja pierdzielę. Dobra, z łuku postrzelajmy. Czemu tu nie ma celownika? Ja, nie. Dobra, zabili. Dobra, ciebie już ze sztyleta zabiję. Albo i nie. Gdybym ja miał dobre łucznictwo, to byłoby fajnie. Okej. Wow. Ha, dostał. Udało się. Ledwo. A, będzie ciężko. O, dobra, przynajmniej dali te. A nie, to dalej łuk. Ajajaj. Spierdzielaj, gościu. Ma włócznie. Patrzcie, jaka niesprawiedliwość. No nie, no tak być nie będzie. A ja biorę mój super nóż i z noża będziemy się bić, co? Nie, przegram ten turniej. Jak nic. Jakbym miał jeszcze tarczę, to byłoby dobrze. Patrzcie, nie chcę sięgnąć. Ja, porażka. Coś czuję, że przegramy. No patrzcie, no to nie sięga, no. To normalnie nie da rady. Giniesz. Dobra, zginął. No tu jeszcze jakiś zielony chodzi. No tu naszego biją, a tak być nie będzie. On ma tarczę, ja muszę od niego wziąć. Daj tarczę. Nie mogę, nie. Dobra, to jakiś mnie noob ostrzeliwuje. Tak być nie będzie. No to babka była na dodatek. No widzicie? Pewnie to był jej sposób na poderwanie mnie. Dobra, ja muszę troszeczkę słuchawki ściszyć, bo... Dobra. Kolejne 100 denarów. Musimy wygrać ten turniej. Trochę kasy już to włożyłem i nie chciałbym teraz przegrać. Dobra, teraz nie masz tylu ludzi, to jeszcze może wygramy.
No myślę, że ten turniej będzie ciekawszy troszeczkę od innych, bo jest dość trudny. Dobra. Zginęła, dobra. Tamta się z nim rozprawiła. Okej. No, ile jeszcze do końca, bo ja nie chcę walczyć. Troszeczkę się boję, bo on ma włócznie. Mam nadzieję, będzie nie fajnie. Wow, ale mam cela dobrego. Dostał. Headshot będzie, uwaga. Nie, to nie był headshot. No, tarcza. No. No, coś nie mogę heada walnąć. Jest! Dostał. Udało się. Oczywiście kolejne 100 denarów. 1 na 1. O nie. O nie. No patrz, nie trafię. Hedzika chcę strzelić. Prawie? Prawie? Aj. No będzie się teraz bronił moher stary. No. W końcu. Kradus. Nie wiem, kto to nawet jest, ale... Niech będzie. Kolejny, nie, ja wolę nożem walczyć. Chyba będzie szybciej nóż. No, chodź tu. Ja pierdzielę. Masakra ten turniej jakiś. Lipnie zorganizowany. Same łuki, oszczepy i noże. I włócznie. Chodź tu, kurde, no. Będziesz uciekał. Ja pierdzielę, no. No. Na jedno ostrze. Już? No, dobra. Ile? 12 tysięcy powinniśmy mieć. 11. No. Dobra, przy okazji kilku ludzi mi awansowało, to weźmy. Oczywiście Lancier tam będzie.
Wszyscy? Jeszcze weteran. To nordycki. A, stare jednostki. Dobra, idziemy Nordów pobić, dlatego iż gdyże zaatakowali moją wioskę. A już miała ten chyba wysoką wydajność, no ale już musieli ją splądrować, bo im to przeszkadzało. Mogłem przeczytać, co to był za Nord, to bym dowiedział się, jaką on ma wioskę. No i też bym jego wioskę splądrował. No dobra, zobaczmy, co się dzieje. Żadnej kampanii wojennej nie ma. Z chęcią bym chciał, żeby oni ten zamek nasi zaatakowali. Jest oddzielony, łatwy łup, szczerze mówiąc. Ale dobra, na razie ja tu królem nie jestem, to więc nie decyduję. Ale idziemy. O, ale tu jest oblężenie. O, <laughs> jest kampania wojskowa. Kto ją... Brula, dobra. Który to? A, jest Brula. No to dobra, dołączamy się. Po raz kolejny będziemy to samo miasto szturmować. 129 ludzi mają. O wiele mniej niż było to poprzednim razem. Więc myślę, że jeszcze w tym odcinku oblężymy to miasto. No i pójdziemy na Nordów. Wyście pewnie będą mieli w tym mieście dużo łuczników, tak więc od razu się chowam za ten... To nie jest taran, jakoś inaczej, ale no, nie pamiętam niestety nazwy. Właśnie, miałem te kupić. Toporki. Aj. Ale muszę mieć najpierw lepszego konia. Nie. W sumie to na dół będzie troszeczkę bezpieczniej pójść. Pomału, nie ten taran. Pomału, pomału, ale... O, Firentis. Tu Bunduk strzela z kuszy. Jak widać, nawet ich ściągamy, muszę wam powiedzieć. Mają przewagę, na murach są, ale ich jakoś ściągamy. No teraz nam jednego ściągnęli, ale to tylko został ogłuszony, nie zabity. Na szczęście. Boże, teraz będą jeździć tym gratem swoim, ja pieprzę. O, a tu drzewo jest tak poza tym ścięte. To jakieś przewrócone też. Wow. Mogliby to naprawić, żeby ta teksturka nie przenikała tej trawy. Ile strzałów. Ja pierdzielę. No nieźle się chłop trzyma, nieźle. A to lansier. A to nie ma co się dziwić. <laughs> Jak to lansier to nie powinien się dziwić. O, widzicie, tu jest ten. Chyba ze Swadii gościu, który się do nas dołączył. Kurde, super. Tutaj ktoś do mnie strzela.
Bunduk jeszcze żyje, Firentris też. No, Firentris dziwia się, bo on nie ma tarczy, a jakoś... Ile strzał. <laughs> A tam? A to już troszeczkę mniej. Dobra, idziemy. Pewnie znając życie to mnie zepchną, no ale... To już jest szczegół. No teraz swobodnie wchodzimy w miarę na mury. Fajnie. Ile tu rudzielców? Ja pierdzielę, rudzielcowie dobrze się biją nawet. Dobra, marnie tych wybiję. Kurde. Jest pros. Idę tych zabić. No bezproblemowo nam to wchodzi. No coś szybko idzie, panowie. Coś, czy wy coś stracicie moc łagierowie? Czy mi się zdaje? Tam jest ich sporo, a tam już nasi biegną. Kirgicki jeździec. No, przeżynają się troszeczkę tymi toporami, ale już nie. Jak ja tu jestem, to oni są bezpieczni. Kurde, ale strasznie głośno mam tą grę. Dobra. Okej. O, coś nie mogę trafić. Dobra. Zabity. Odbiega odsiecz. Oła. Bolesne. Panowie, oni wam zaraz w plecy wiadą. Radzę uważać. Tarcza na dwa hity. <laughs> Co to za tarcza? Pierdziele. Dobra, ja się tu troszeczkę wycofam. Przepychać to ja na razie nie mam się zamiaru. Marnit jeszcze żyje. Yeah. Troszeczkę zakrwawiony ma ubranie, no ale to już jest szczegół. Ja też mam troszeczkę rączkę zakrwawioną. Właśnie, nie mam rękawic. O lol. Dziwne. Czyżby mnie okradli? O nie. Złodzieje wśród moich ludzi. Tu widzę, że jakiś gościu miał ten niezłą zbroję. Wow, fajna. Ciekawe czy dobra. <laughs> Zabił go. Chodźcie za mną, wy dwoje. Pewnie jeszcze będą pod tym łukiem przeciwnicy. Ale ich sporo biegnie. Słyszałem kobietę, jak się drze. O, jeszcze walnął ten wózek. <laughs> Pechowiec. Teraz są tutaj.
Dobra, wybijemy ich tutaj tak w miarę. Dobra, chodź tu brachu, bo oni tutaj będą we mnie teraz strzelać. No, twój topór jest skuteczny na moją tarczę. Troszeczkę. Jeżeli zginę w tym samym miejscu co kilka odcinków wtedy, to normalnie będzie dziwne. No, idziecie tu? Oj, nasi troszeczkę są wybijani. O, Nie, to Matek, to dobra. No i Furentris dużo też zabija. Idziecie tu czy nie? Jeden czai na mnie. Szarż! <laughs> Dostał w ryja, przewróci się. Ja pierdzielę. Dobra, szarża udana, moim zdaniem. Jeszcze pewnie kilku zostało na murach. A zaraz naszym pomożemy pokonać ten opór. Dobra, jeszcze tylko ten chyba został. Wszyscy? Wszyscy tak, udało nam się wygrać. Teraz bezproblemowo udało nam się ten zamek przejąć, a wcześniej to było gorzej. A to też mieli większą ochronę. Dobra, wykonaliśmy zadanie. Oni niech idą swoją drogą, a my rozdamy doświadczenia naszym ludziom. No i pójdziemy zaraz na ziemię Nordów. Zawalczymy z jakimś jednym z Nordem i zakończymy odcinek. No, jeszcze lezali, to chodzi. Beznadzieja, no. Dopiero ukończyliśmy epicką bitwę, a już morale beznadziejne. No, to nieźle, ludzie, nieźle. Dobra, idziemy. Może znajdziemy jakiegoś Norda. Choć będzie problem go pokonać, bo oni mają opancerzoną piechotę. No i topory. 98. Nie, ja mam troszeczkę... Nie. Nie, z Nordami tak nie chcą walczyć za bardzo, bo oni są silni. A, dobra tam. Nie zawalczymy z Lordem, tylko sobie splądrujemy wioskę ich. Podaj mi wrogie działania. Splądruj i spal wioskę. Tak samo jak oni mi plądrują. <gasps> Dobra, mogę przestać? Proszę, proszę, to są... Nie, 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 to są Nordowie. Kurde, boję się. Nie, bo zamykam oczy, boję się. Dobra. Patrzę, teraz nie zarabiam jeszcze z Sargot i Tihr, bo oczywiście mam wojnę z nimi. No ale z Dhirim trochę zarabiam. No dobra. Już proszę, przestań. O, ale to było traumatyczne przeżycie. Zapamiętam to do końca życia normalnie. Ojeju. <laughs> Nie no dobra. Bierzemy aksamit wszystko, ale dziwię się, że mnie nie zaatakowali. Wolą te miasto zdobyć niż się zajmować takim nubem jak ja. A mi to pasuje. Dobra, sprzedamy to w bardzo okazyjnej cenie, tylko no niestety kolejne miasto stracimy. Dlatego pójdziemy sobie do... Nie wiem. Do Halbar, mamy chyba troszeczkę bliżej. Myślę, że... Spierdzielaj, Marnit. Jesteś wieśniakiem. Ty mi tu nie będziesz rozkazywał. Będę robił co chcę. A nie, to Halmor. Boże. O ja pierdzielę. <gasps> 300... O mój Boże. Patrzcie, jeszcze z nimi wagierowie trzymają tam. Ja nie, zaraz. <laughs> Kargici okazuje się przestają istnieć. No i niestety, no zmiana frakcji. Nie, jeżeli już Kargici zostaną wybici, to już od razu będziemy zakładać wtedy nasze państwo, bo to nie będziemy się srać z tym, za przeproszeniem. Dobra, idziemy na rynek. Handlarz broni ma mało kasy. Zbrojmistrz, także... Z towarami. Oj, mało kasy macie panowie, mało. Ale plus jest tego taki, że dużo zarobimy. To już wszystkim się kasa pokończyła. <laughs> Miasto zbankrutujemy i zaraz żołnierzy nie będzie jak opłacać i... Ale mamy też dużo ludzi. 325. No choć sam król ma 320. Ja pierdzielę, jeszcze nie widziałem, żeby ktoś miał tyle ludzi. Jeszcze wagierowie im pomagają. A widzicie to... A, podlizują się Nordom. Choć Nordowie są słabsi od nich. No ale no. Widzicie? Jaka korupcja panuje w tej grze, to normalnie się w głowie nie mieści. No jeszcze bandyci. Bosko. Gdzie wy jesteście? Tutaj. No dawaj, bandyci. Na hita schodzisz. No zapewne też. Dokładnie. No, któryś jeszcze, czy tylko dwóch było? Zapewne ktoś jeszcze idzie. Dobra. Jest! 31 poziom. Fuck yeah! Dobra, teraz pytanie. Czy ja chcę lepszego kunia? Czy ja chcę rzucać toporkami? Jest trudna decyzja, muszę wam powiedzieć, szczerze mówiąc.
No nie wiem. Naprawdę nie wiem. Dobra, to jedzenie już sobie zostawimy. Chociaż... Znaczy no mięso sprzedamy. Bo ono się i tak zepsuje. Świniak też się psuje. A to resztę to już sobie zatrzymamy. Jabłka nawet mamy. Super. No i proszę bardzo, bardzo ładnie nam sumka podskoczyła, mamy 15 tysięcy denarów 2. 772, o. Sporo ludzi miała masa, to jeszcze tylko rozdamy sobie awans. I zakończymy odcinek. Dobra, wami się tam zajmę po odcinku, ja chcę sobie rozdać. To muszę przemyśleć, co lepiej byłoby. Siła rzutu. Nie wiem. Nie no, wolę chyba jednak kunia. A gdzie jest kuń jakiś? Znaczy no, umiejętność. Jest, potrzebujemy zręczności. Jak mi nie starczy, się wkurzę. <clears throat> No to siła rzutu w takim razie. No. No to co, dajmy sobie w broń miotaną. Skoro nie możemy na razie brać jednoręcznej, to zobaczymy, czy będą mieli jeszcze tutaj właśnie... Nie karawanę. For fuck's sake. No. Chciałem zobaczyć, czy mają tutaj siła rzutu 4. Ale mało tych toporków. No dobra, no na zapas sobie możemy wziąć, ale ja zanim zdobędę 4 punkty. Chociaż wiecie co? Możemy jeszcze książki przeczytać. Ale nie wiem, czy są takie książki, które nam zwiększają umiejętności broniami miotanymi. No tu nie ma na przykład tego. Handlarza książkami. No dobra, co? Ja się myślę, że z wami teraz pożegnam. Tak więc trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Tu nam niestety zajmują miasto. Tu nam wioskę splądrowali. Ciekawe, gdzie teraz idą. Tak więc co? Na razie.